Rozdawaliśmy zaproszenia, wejściówki, być może niektórzy słuchający mieli okazję sprawdzać na żywo Primal Scream właśnie. Beata Grabarczyk raz jeszcze. Dzień dobry, Beata.
Dzień dobry.
Co tam z tą trzecią drogą wyszło w końcu?
Tak, kto to wie?
Wyszło, nie wyszło?
Kto to wie? Trzecia droga sama nie wie.
Na rozstaju dróg trzecich.
To znaczy, wygląda na to, że marszałek Hołownia rozstał trzecią drogę, chociaż to P S L obradował. Bardzo to jest zabawne, że państwo nie wiedzą, czy już są rozstani, czy nie.
Mhm.
Wygląda to na nieskonsumowaną separację.
Nieskonsumowana separacja.
<laughs> Tak, tak to nazwałam.
Ładne, to ja to sobie zapamiętam. W tym momencie polskiej polityki jesteśmy, jeżeli chodzi o tę frakcję. No dobra, to będziemy się przyglądać rozwojowi spraw, tak żeby to po dziennikarsku spuentować i przejdziemy do pierwszej rozmowy z trochę innej strony jednak.
Tak, ale, choć, ale też politycznej, bo chodzi o braci Ziobrów. Razem z nami jest Jakub Korus z Newsweeka. Cześć, Kuba.
Cześć, dzień dobry.
Kuba przeprowadził, proszę państwa, śledztwo, które może zakończyć się, może nie musi, nie, odebraniem braciom i ich, jak to piszesz, ferajnie grubych milionów. A chodzi o stowarzyszenie, które nazywa się Instytut Kościuszki. To jest właściwie fantastyczne, że politycy potworzyli takie różne stowarzyszenia, fundacje, fundacyjki, no i e, dzięki tym, że e, instytucjom wyciągali i myślę, że wyciągają też pieniądze z budżetu państwa. E, w przypadku Instytutu Kościuszki e, to dotyczyło organizowania kongresów ekonomicznych. No wszystkich rzeczy bym się chyba spodziewała po Zbigniewie Ziobrze, Zbigniewie Ziobrze, ale nie spraw ekonomicznych.
Tak, no powiem Państwu, że dodatkowym smaczkiem jest to, że kiedyś to samo stowarzyszenie, założone jeszcze na przełomie wieków w ogóle przez braci Ziobrów, ono nazywało się Instytutem Integracji Europejskiej.
O!
<laughs> Więc proszę, więc proszę zobaczyć, jak to, jak dziwnymi ścieżkami meandrują losy niektórych polskich polityków.
<laughs>
Ale tak, stowarzyszenie tak.
No wiesz, z, z integracji europejskiej też można było wyciągać pieniądze.
No, a więc właśnie, i troszeczkę, troszeczkę o to chodziło właśnie. Stowarzyszenie Instytut Kościuszki, proszę Państwa, no powiedziałbym tak, oryginalne i przyciągające uwagę. Głównie przyciągające teraz uwagę Krajowej Administracji Skarbowej ze względu, tak jak, na to, jak powiedziałaś, na organizację forum, forum w Krynicy. Nie tego forum, które Państwo pewnie kojarzą, bo w Krynicy w ogóle przez tak naprawdę dobrych, dobrych trzydzieści lat forum ekonomiczne organizowała Fundacja Zygmunta Berdychowskiego, też dawnego polityka zresztą i biznesmena.
Tak.
I kiedy oni się wycofali z Krynicy, tam były takie spory, powiedzmy też troszkę z miastem, kiedy oni się, wy, proszę sobie wyobrazić, kiedy oni się wycofali z Krynicy, No to zrobiła się w Krynicy luka. No i na tę lukę próbowało wskoczyć kilka tak naprawdę organizacji, no bo wiedzą Państwo, to jest pewien brand, można było przyciągnąć ludzi, część osób byłaby już do tego przyzwyczajona, część sponsorów, co najważniejsza, byłaby do tego przyzwyczajona. No i proszę sobie uwa-, proszę sobie wyobrazić, że w tym dwudziestym pierwszym roku udało się to miejsce zająć e, braciom e, Ziobro. Z tego, co twierdzą moi rozmówcy, również dlatego, że bracia Ziobro mają dobre, dobre wejścia do małopolskiej polityki, zresztą z Małopolski pochodzą, jak Państwo dobrze wiedzą.
No tak, to
No i to miejsce zajęli. Proszę sobie wyobrazić, że już rok później po, po, powołali spółkę Krynica Forum, która to spółka te właśnie, te właśnie fora ekonomiczne tam w tym miejscu organizuje. No i to jest pierwsze w ogóle, pierwsza taka zagwozdka, <laughs> z którą do stowarzyszenia i do spółki przychodzi K A S, bo nie do końca jasne jest, kto jest właściwie w tej spółce wspólnikiem. Ci wspólnicy się zmieniali. Na początku był to i wyświetlał się tam taki podkarpacki biznesmen, pan Podhajski, który to, o którym sporo rozpisywały się media gdzieś na przełomie dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego roku, ponieważ urzędy skarbowe naliczyły mu piętnaście milionów kary. I z tego, co nam się udało nieusta-, nieoficjalnie ustalić, proszę sobie wyobrazić, że te kary w ogóle w czasach Zjednoczonej Prawicy zostały mu, zostały mu anulowane. Dlaczego tego K A S niestety nie chce powiedzieć, ale, ale no właśnie.
naprawdę nikt by się nie spodziewał.
No i tenże Zbigniew Podhajski wszedł jakby w tę spółkę, ale dziś już w niej nie jest, to znaczy w nie jakby jego udziały też właśnie w dziwnych okolicznościach, które, które K A S próbuje wyjaśnić, przejął jego, przejął jego prawnik. Przejął jego prawnik, pan Tokarczyk z Rzeszowa. Pytaliśmy go o okoliczności przejęcia tych udziałów, a to są pieniądze niebagatelne, bo to są udziały o wartości ponad dwóch milionów złotych. Zresztą do tego przekształcenia doszło dosyć szybko. Ale dlaczego? No dlatego, proszę Państwa, że po pierwsze była obawa, że spółki Skarbu Państwa nie będą chciały finansować imprezy, która gdzieś ma udziałowca jako spółkę z Luksemburga, bo tam była zarejestrowana spółka pana Podhajskiego. No więc trzeba było dokonać pierwszego przekształcenia. No i to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, którą K A S bada, no to są właśnie te sponsoringi, które po prostu do forum, tak, do forum, do forum płynęły, bo o ile ta pierwsza impreza w dwudziestym pierwszym roku, ona była już bardzo skromna, dwudziesty drugi, no to było takie rozkręcanie się, no to dwudziesty trzeci rok, proszę Państwa, to już było naprawdę, to był potężny strumień, zresztą znamy te strumienie pieniędzy i historię o nich z czasów Zjednoczonej Prawicy, a szczególnie z tego roku dwudziestego trzeciego, który był rokiem, jak Państwo dobrze pamiętają, wyborczym.
No to jest najciekawsze po prostu.
No popłynęły te pieniądze strumieniem. K G H M, Orlen, Alior wykupywał wejściówki, a ja przypominam tylko Państwu, że Alior to jest tak naprawdę wtedy bank, nad którym ziobryści mają kontrolę. Aliorem wtedy zarządza Grzegorz Olszewski. Grzegorz Olszewski, tak dobrze Państwo pamiętają i kojarzą nazwisko, brat księdza Olszewskiego, oskarżonego w aferze Funduszu Sprawiedliwości.
Brat księdza.
No i zaczynają tym strumieniem płynąć pieniądze do spółki Krynica Forum i do Stowarzyszenia Instytut Kościuszki. I co jest jeszcze ciekawe w ogóle w tym wszystkim, że Instytut Kościuszki w dwudziestym drugim roku dominuje właśnie ta ferajna, którą ty zacytowałaś. To jest taka, to jest taka grupa ludzi, którą my opisujemy w Newsweeku już tak na dobrą sprawę od być może nawet kilku, no, kilku miesięcy.
Mhm.
To są ludzie bardzo blisko Witolda Kornickiego, czyli niegdyś Witolda Ziobry, który zmienił po prostu nazwisko z różnych tam powodów, nie ma sensu teraz w to wchodzić, ale zmienił nazwisko.
Ziobry.
I to są ludzie, którzy towarzyszą mu podczas jego kariery bankowej we wszystkich bankach publicznych, do której to się włączył, jak Państwo wiedzą, po zwycięstwie Zjednoczonej Prawicy. Zresztą opisywaliśmy to w Newsweeku, bo wszyscy ci ludzie zarabiali tam naprawdę niebagatelne pieniądze.
No ba.
Część z nich, część z nich zarabiała kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. To jest grupa głównie, to jest grupa dawnych głównie funkcjonariuszy, nie wszyscy, ale głównych funkcjon- dawnych funkcjonariuszy delegatury A B W Poznańskiej, bliscy ludzie Bogdana Święczkowskiego, którzy, że tak powiem, po pierwsze zarabiali w bankach, a po drugie przejęli Instytut Kościuszki podczas takiego walnego zgromadzenia w sierpniu, w sierpniu dwudziestego drugiego roku. No i z tego, co mówią nasi rozmówcy, to to było właśnie po to, żeby Witold Kornicki vel Ziobro mógł nad Instytutem Kościuszki sprawować niepodzielną kontrolę, chociaż oczywiście wyświetla tam się tylko jako szeregowy członek, a nie jako chociażby prezes, bo prezesem jest, czy przez długi czas był jego bardzo zaufany człowiek, zresztą udziałowiec spółki Krynica Forum Jarosław, Jarosław Kożuch.
Oczywiście.
No i K A S się przygląda, wiedzą Państwo, bo, bo zdaniem K A S-u, a właściwie zdaniem osób blisko K A S-u, może tak to ujmę, no były koszty po prostu pompowane tam w Krynicy. To znaczy mniej więcej taka impreza, impreza tego rzędu powinna kosztować około pięć milionów złotych. Z tego, co oni pokazują w papierach, to są, to jest jakieś dwanaście i pół miliona. No i zachodzi obawa, jak rozumiem, to, to bada K A S, że faktury były po prostu kręcone. W tym sensie, że po prostu koszta były pompowane. To oczywiście jest do udowodnienia. Ja oczywiście tutaj niczego nie przesądzam. No ale Krajowa Administracja Skarbowa bardzo poważnie się tym zajmuje. Ja muszę przyznać Państwu też, że od jakiegoś czasu Krajowa Administracja Skarbowa w ogóle wyrasta na takiego, że tak powiem, lidera rozliczeń. To znaczy tam, gdzie gdzieś indolencję pokazuje prokuratura, gdzie indolencję pokazują czasami sądy, tam Krajowa Administracja Skarbowa w bardzo konkretny sposób, na bardzo konkretnych przykładach, dzięki swoim kontrolerom, dzięki audytom wewnętrznym, no, bada te instytucje i ja w ogóle w kasie upatruję takiej szansy w tym, co robi K A S, na przynajmniej częściowe rozliczenie, rozliczenie tych ludzi.
Tylko K A S trochę słabo o tym komunikuje i to jest pewien problem. Ale twój tekst wyjaśnia też w pewnym sensie to, dlaczego PiS tak bardzo liczył na P S L przy tworzeniu tego dwutygodniowego rządu Morawieckiego, dlaczego teraz te, też jakoś tak bardzo intensywnie zabiegali o głosy P S L-u. No bo P S L ma też swojego człowieka, który z tych pieniędzy korzystał.
No tak, o ile oczywiście ta, że tak powiem, temperatura i kolor tego romansu pisowsko-P S L-owskiego jest obecnie lekko schłodzony, no to muszę przyznać, że dyrektorem programowym w Krynicy był przez lata pan Zdziarski, to znaczy człowiek od Fundacji Instytutu Łukasiewicza, człowiek związany z, związany z P S L-em, ale człowiek, który myślał i wyobraził to sobie trochę tak, że Krynica będzie takim pomostem. I proszę sobie wyobrazić, że kiedy my opisywaliśmy tę ferajnę Ziobry, to było późne lato ubiegłego roku, to oni się szykowali do tego, że tak naprawdę w Krynicy dojdzie do takiego nieformalnego spotkania pomiędzy grupą prezydencką, grupą pisowską i grupą P S L-owską. To było obliczone trochę w taki sposób, że po pierwsze Andrzej Duda nie chciał zbyt szybko odchodzić na emeryturę i chciał trochę pokazać swoje, swoje wpływy. Z drugiej strony Kosiniak-Kamysz chciał się troszkę lewarować względem koalicji i swojej pozycji w koalicji. No a wiadomo, a Ferajna chciała dbać o swoje interesy i o to, żeby dalej móc być Ferajną i dalej za, z, z hojnym wsparciem państwa funkcjonować, organizować eventy, organizować wydarzenia. Zresztą, i tutaj znowu, jak wiele razy już u ciebie w programie, piętnuję nieudolność obecnej koalicji, mianowicie bardzo długo w ogóle obecne zarządy spółek Skarbu Państwa nie zdawały sobie sprawy, kto stoi za Krynicą. To znaczy jeszcze w dwudziestym czwartym roku, gdyby nie pytania dziennikarzy, to znowu strumień pieniędzy do ziobrystów by popłynął. Nawet powiem panu, państwu więcej, nawet w tym roku jeszcze było kilka spółek, było kilka spółek, które, które, które chciały wspierać te przedsięwzięcia, zarówno Krynicę, jak i tę drugą konferencję organizowaną dużą CyberSec.
No właśnie. CyberSec.
Zresztą nad CyberSeciem były, były ciągle patronaty kilku, kilku resortów, więc ja tutaj upatruję się też takiej, wiecie Państwo, dopatruję się też takiej, takiego trochę niezrozumienia tego, jak się buduje środowiska polityczne, jak się je finansuje, z czego one żyją, bo oczywiście nikt nikomu, ja nikomu nie odbieram prawa do tego, że ktoś zakłada stowarzyszenie, prowadzi je i szuka sponsorów, No ale dobrze jest wiedzieć, kto zwraca się do nas czy do spółek Skarbu Państwa po pieniądze i na co te pieniądze przecież publiczne, twoje, moje, naszych słuchaczy idą.
Tak, znaczy to wygląda tak, że po prostu wystarczy mieć jednego znajomego, dobrego znajomego polityków i wtedy można liczyć na wsparcie, mimo że jest się z przeciwnego e, obozu politycznego. No i to jest jeszcze takie, taki zabawny wątek, na, znaczy wątek, no taką, taki pstryczek na koniec, że um, i tę Krynicę, i Cybersec, szczególnie to ostatnie jest zabawne, sponsorowały Lasy Państwowe, które jak wiadomo <laughs> mają mnóstwo, mnóstwo interesów dotyczących cyberbezpieczeństwa.
Jak Państwo dobrze wiedzą, Lasy Państwowe być może nie mają wiele wspólnego z cyberbezpieczeństwem, ale na pewno dużo mają wspólnego z ziobrystami.
O tak, i z pieniędzmi.
To na pewno.
Bardzo dziękuję. Jakub Korus z Newsweeka wytłumaczył nam, na czym polegało i polega czasami działanie ferajny Ziobrów. No i pewnie takich kwiatków jeszcze trochę się w, na styku polityki i gospodarki znajdzie. Dzięki, Kuba, wielkie, miłego dnia ci życzę.
Jestem tego pewien. Zresztą dzisiaj, zresztą dzisiaj jeszcze na Newsweeku krótki follow-up do całej tej sprawy, więc bardzo Państwu zachęcam do, do czujności i, i dziękuję za spotkanie. Zawsze miło u Państwa gościć.
Bardzo dziękujemy. Trzymaj się, Kuba. Dzięki.
Miłego dnia. Dzięki.
A po dziewiątej trzydzieści kolejna rozmowa z profesorem Andrzejem Rychardem, też prowadzi Beata Grabarczyk. Dzięki piękne.
Dzięki.